Hej, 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 z tej strony Kaspi, jak coś jesteśmy z powrotem w Wiktorii dwójce. O Jezuniu. O, e, powiem bardzo uprzejmie, ale o, mam dość. E, to, co tutaj się działo, to była masakra. To już jest chyba moje trzecie podejście do tej wo wojenki, więc yy, nie będzie fajnie. No ale miejmy nadzieję, że to wyjdzie w miarę spoko i tyle. Mhm. Już tutaj... A, yy, tylko dwie Sycylie i Grecja coś mi się powiedziały, że nie chcą się bawić ze mną, biedne. Dobra, spróbujmy. Mam nadzieję, że nie będę mieć strat trzech tysięcy. Are you freaking kidding me? Oh, god damn it. Co? Dlaczego oni wygrali z moją armią? Aj, wiem, że to są Prusacy, ale no bez przesady. What the fuck? Oj. A. Powiem, że bardzo mnie to zirytowało już. O Jezu, nie. W ogóle wy coś macie? Aha, bo wy jesteście tylko w ten sposób. Dobra, okej. I to już jestem nauczony. Idziemy jedną armią tutaj. Wy nie. Wy na razie sobie przesuńcie się tu. O, Grecy. Przyszli, powiedzieli, o nie, nie chcę z wami walczyć przeciwko tej przeważającej sile i T P. A nie, jednak, jednak chcemy się dołączyć do waszego sojuszu znowuż. Burn, dobra. Mm, jak coś, yy, takie małe spostrzeżenie. Ja wysyłam już na granicę z pewnym państwem na południu siły, bo bardzo prosta odpowiedź jest. Bo muszę tam wysłać i ogarnąć ten. Oh my... What the fuck?
Dobra, tutaj, oh my goodness. O Jezu, nie. Oni i tak mają więcej ode mnie sił. Co to kurde jest? Gro. Saxe-Meigen, dobra. Mhm. O. Wy chcecie coś tam y, robić jakieś niedobre rzeczy przeciwko innym. E, no nie. Mm, chodźcie mi tu, na tą prowincję, dobra. Eee, dobra, no weźmy im tutaj to. Mm, zezwól na chwilkę. Sorry, dobra, już jestem. Mhm, mm. Dobra, myślałem, że jednak mi się uda tutaj te, to wziąć, przerzucić, ale dobra, no trudno. Yy, weźmy tu, przesuńmy, dobra. Wy tutaj widzę, że nie mogę nic zrobić, dobra. Tu, załatwmy tych tu, a później tych tutaj. Mhm. Szczerze weźmy to. Mhm. Pressburg. Hmm. Who cares, dobra, naprawdę. Mhm. Dobra, dzięki. Czyli ja tutaj mam mniej już do wyciągnięcia, jakby to powiedzieć. Hanower. A, dobra. Hmm.
Mhm. Szczerze, weźmy ich, może już ogarnijmy stąd i tyle, no. Saxe-Coburg i tyle. No, powiem, że naprawdę ciężko mi tutaj ogarnąć inaczej to. Sorry, ale... O. Dobra, weźmy tu i weźmy tu. Yy, dobra, tu zobaczmy, bo tu widziałem, miałem kilka prowincji. Mhm. Dobra, czyli tutaj ten. Yy, małe pro info, zaraz będę mieć kolejne problemy na południu, więc... O, czyli możemy wziąć albo harassment, albo cultural rights. Hmm. Nie, weźmy tutaj, bo to mi daje trzy procent teraz, to może mi dać później, czy... Hmm. Decyzję. Pokażcie mi decyzję jeszcze. Mhm. Mm-mm. Nie, nie widzę tutaj żadnych takich. Dobra. To wiecie co? Nie, weźmy tą rzecz. To da mi trzy procent teraz już tutaj do y, przygarnięcia dodatkowych tych ludzi. Mhm. Mhm. Mm, dobra, bo pokażcie mi, jak to wygląda sytuacja tutaj w Serbii. Austrian Tyrol. Ojej. God damn it. Teraz same choroby mi będą się tutaj przydarzać, czy co kurde. Dobra, kopmy głęboko i zachłannie.
Mhm. Y, dobrze, czyli ja bym wziął te trzydzieści sześć do Wenecji, dobra. Mhm, no dobrze, okej, czyli będziemy teraz czekać i po prostu patrzeć się sobie w między oczy i czekać po prostu na dobry moment. Mhm, dobra. Mm, Hanower, jasne. Tylko wy wiecie, że jesteście trochę w gorszej sytuacji ode mnie, bo macie gorszą technologię. No macie pięć, pięć technologii kontra dziesięć. Wiecie o tym, że to, to jest jednak trochę mało? Mhm, we, wez, wezmę sobie to. A, musimy tutaj trzymać ich. Dobra, no na uwięzi. Hostile, dobra. Yy, to teraz mówię, tutaj by mi się przydało tylko to, kurde, zdobyć, ale nie miałem już siły w tamtej wojnie, żeby tutaj pokonać jeszcze Turków i innych takich. Uuu, wow, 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 wow. Hmm, okej. Spoko. Aha! Wait, y, y, co? O, w końcu coś dobrego. Oh my goodness, dobra.
No. Właśnie, co to było, kurde, teraz? Nie czaję tego. Dobra, mniejsza. Zdemobilizujmy się. I teraz tak, weźmy, wyślijmy tu jednostki. Albo wiecie co? Zreformujemy całą armię po prostu. Od nowa zrobimy to wszystko i tyle. Dobra, tyk, tyk. Tyk, tyk. Tyk. I tyk, dobra. Bo mamy intelu-, intelektualistów tu i tutaj soldierów gdzieś. Dobra, tutaj, dobra, to, to tam niech będzie sobie. Yy, dobra. A dlaczego oni są w... Nie wiem właśnie, nie czaję tej sytuacji teraz, dobra. Mm, ale jestem osamotniony teraz. Ale oni nie byli w sojuszu nawet. I dlaczego oni teraz są w sojuszu? What the fuck? Nie, nie czaję tej sytuacji w tym momencie, naprawdę. Mm, Pressburg, Pressburg, aha, Pressburg, tutaj mamy to. To wiecie co, weźmy tutaj jeszcze y, jakieś części mechaniczne, chociaż i tak nie potrzebuję tej fabryki tam zbytnio, ale zawsze to coś. Ojej, masakra, dobra. Mm. Tutaj weźmy sobie teraz, myślę, że weźmiemy sobie, o, o, drogi. Drogi lepsze sobie ogarnijmy i później lepszy poziom jakichś innych rzeczy. Dobra, Saksonia, dobra. No, ale tylko, że oni mają pięćdziesiąt dywizji, no. Um, what the hell? Z W na chwileczkę.
Okidoki. Mhm. E, aha, Konczmina, no dobrze. Good luck. Oh my god. Ugh, dobra. Mm. I kogo ja mogę wziąć w tym momencie? No naprawdę, nie mam pomysłu. Tych dwóch? No nie wiem, coś z tego tylko mogę wziąć. Dobra, i jeszcze mogę poprawiać tutaj relacje jakoś lekko. Ale dobra, weźmy może najpierw drogi. Po drogach... Co? Dwa lata? What the hell? Ah, goddammit. Mm, nawet wiecie co, zmniejszmy może taryfy troszeczkę jednak. Yy, tutaj no do pięćdziesięciu procent. Taryfy to są chyba jedne z lepszych rzeczy, jak ktoś ma gospodarkę w miarę dobrą albo większą liczbowo, ludnościowo. Mhm. Mm, dobra, dobra. Mhm. Dobra, do wyboru mamy teraz y, handel. Dobra, to weźmy sobie to. Zreformujmy sobie lokalne rządy. Mhm. A, świetnie. Szczerze tak patrzę. Yy... Turcy? What? O, aha, dobra, spoko, widzę, co tutaj się wydarzyło, dobra. Ale jak wy tutaj przyjęliście to miejsce jako ten? Oh my goodness, świetnie. Yy, dobra, to teraz tak popatrzę. Aha, bo czyli tamci już są dla mnie idealnym miejscem, dobra. O, dobra, weźmy jeszcze, zmuśmy ludzi, żeby byli też w tamtym miejscu, oczywiście.
Mhm, i tutaj to weźmiemy chyba. Czy tu pójdziemy sobie w to jeszcze? Hmm. Baden. Okej, niech wam będzie. Mm, dobra, powiększajmy relacje z jakimiś państewkami, bo to też jest masakra. Yy, dobra, czyli weźmy sobie tak raz, dwa, raz, yy, tu, tu. I teraz tak tutaj patrzę. Dobra, dwanaście. Dobra, czyli zaraz będziemy mogli przesłać tam i tyle. Dobra, no, miejmy nadzieję, że to wyjdzie w miarę. Mm, czy jeszcze jakieś tam widziałem miejscówki, które mogą post... O, dobra, weźmy tutaj też to i tyle tam, who cares. Yy, czy gdzieś tu jeszcze widziałem coś, co by mnie tutaj zainteresowało? Nie za bardzo, ale to weźmy tutaj sobie to dodatkowo, no. O! Mm, no dobra. Bo mam nadzieję, że wy chociaż już nie macie kolejnych jeszcze poziomów jedenastą technologię tutaj, dobra. Dobra, weźmy tu. Prześlijmy ich, bo masakra to jest naprawdę. I powiem szczerze, jeżeli coś, to dwie Sycylie będę musiał pomóc im zjednoczyć Włochy, bo normalnie aż mnie to... Oh my goodness. Hmm. Lubek. O! Lubek? Mm, Lubek, Lubek. Aha, a, dobra. Czyli wy tutaj tak tylko. Mhm. A co to znowuż jest? Aha, oh my goodness, no na pewno. Jak nie mam, nie mam tego tutaj jako wspaniałej frakcji pomagającej, to tak średnio. Albo tych. Oj, no dobra. Mm, Nassau. Dobra, weźmy tu.
No, Z W. A, dobra, sorki. Mm, wiesz co? Spadaj mi stąd. W Bawarii? Gdzie niby? A, tutaj. Ale nie, no bo o, właśnie chciałem powiedzieć, że bez przesady sobie poradzą oni tutaj raczej. Yy, wy tutaj macie truce. Hmm. No, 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 no. Yy, dobra, w ogóle ile oni mają? Aha, o, co więcej. No, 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 no. Yy, nie, ogólnie bym musiał zacząć zwiększać tutaj inwestycje ogólnie w te wszystkie rzeczy tutaj. Czytaj więcej robotników i tak dalej bym musiał zatrudniać, ale to, to, to tak nie czuję tego na siłach się. Dobra. Mm, tu weźmy też jedną tą, dobra. W Lombardii, w Lombardii co tutaj mogłem w ogóle wziąć? Yy, dobra, czyli mamy jedwab tutaj. A, jedwab i bym mógł wziąć... Yy, aha, bo mógłbym wziąć jeszcze regularne ciuszki i bym mógł wziąć jeszcze tekstylia. Dobra, weźmy, spróbujmy zrobić coś takiego. Mm, dobra, jak tutaj wygląda w ogóle?
Mhm, i pod tym bym chciał sobie inorganic yy, wziąć, żeby mieć więcej ludzi. E, Wojwodina może być sobie. Poza tym, jeżeli będę mieć liberałów tych, to tam spoko. Oni nie są tacy tragiczni tutaj. No. Powiem szczerze, że oni nie są naprawdę tacy tragiczni w tym momencie. Ta frakcja liberałów yy, u tych. Yy... Dobra, weźmy to. Pal licho z tamtym. Aha, yy, wybudować południowe... Okej. Okej, dzięki. Aha, a, dobra, czyli tutaj to, tu mamy tak, dobra. Mhm. Dobra, weźmy to. Mhm, dobra. Eee, dobra, tutaj to. Tutaj widzę, że jest ok, dobra. Tutaj też. I tak sobie będziemy musieli tutaj zainwestować całą kasę tutaj w ten region, to i tyle. No nie będę nawet mówić, że to nie jest opłacalne, bo to jest opłacalne. Yy, dobra, tutaj widzę, że też weźmy, rozwińmy, dobra. Mm. Mhm, zostaliśmy zbanowani stamtąd, dobra, oczywiście. A teraz tak sobie zobaczmy, yy, bo wy w ogóle... Yy, czy ja mogę zaatakować? Oni są w sferze, yy, dobra. Ale mm, tak... Mamy zero sześćdziesiąt. Wiecie co, ja zobaczę, czy to w ogóle będzie mieć sens. <laughs> yy, dobra, czyli... Yy. O, a co ja tutaj klikłem jeszcze jednego? Czyli muszę dziewięciu wziąć. Tutaj to, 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 to i czterech. O, tutaj, dobra, dziękuję bardzo. A zobaczyłbym z ciekawości, bo jeżeli mogę, to bym sobie ich zaatakował na zasadzie, bo mogę.
Aha, dobra, czyli to tam nie muszę się tutaj zbytnio przejmować tymi rzeczami. Dobra. Eee, a, miałem tamtą wziąć rzecz, jeszcze więcej pluralizmu i więcej tych y, slotów, ale dobra. Ojej, tak średniowo to widzę. Dobra, jedenaście masz, dobra, to tam hookers na razie. Mm. Dobra, zainwestujmy sobie w mojego sojusznika. A ty dlaczego tu w ogóle nie masz niczego tutaj? Dobra. To wybudujemy ci tutaj hutę szkła. Mhm. Hmm. Dobra, weźmy, zwiększmy troszkę te podatki im, bo to bez przesady, aż tak niskich to żeby nie mieli. Dobra, weźmy na trzydzieści pięć procent im. No, zwiększymy tyle, to będzie ok, myślę.